Skład Pogoni Grodzisk to gospodarze dzisiaj w bramce doświadczony Paweł Kieszek, dwadzieścia jeden Kądziołka, czterdzieści sześć Łyczko, dziewięć Masiak, dziesięć Jonathan Junior. I on też pewnie będzie takim języczkiem uwagi, jeżeli chodzi o...
Z trzeciej ligi do drugiej, z drugiej do pierwszej, ale przede wszystkim w jakim stylu.
No i Adamski z pierwszym kopnięciem piłki w drugiej lidze. Jest Adamski w bocznym sektorze, on przyspiesza, minięty Krasowski, Adamski upada! I jest podyktowany rzut karny już w drugiej minucie, nie wahał się Albert Różycki. Jest gwizdek. Karol Noiszewski jeden do zera prowadzi Pogoń Grodzisk Mazowiecki. Historyczne trafienie. Nie, nie jestem przekonany do tego rzutu karnego z perspektywy tej powtórki. Ty jako trener może powiesz coś zdecydowanie więcej.
Nie jesteśmy wspólnie przekonani. trzy sześć, ale celem jest utrzymanie.
Blisko pola karnego gospodarze, ale też zobaczymy, patrzymy, bo będzie strzał. Marek Kozioł broni, broni to uderzenie. Chciał zaskoczyć.
Bardzo dobre zejście jako lewego obrońcę lub wahadłowego w tym wypadku.
Że jest tutaj Thill, że on lewą nogą potrafi zdziałać cuda. A więc z... Patrzymy, Thill, no właśnie! Z, z takim zamartym tchem szukaliśmy tego rozwiązania, bo Thill akurat potrafił trafić bezpośrednio do bramki, co udowodnił tym mocnym strzałem.
Liderem środka pola, jeśli chodzi o Pogoń. To jest pytanie pierwszorzędne, jeśli chodzi o tę rundę.
I teraz rzut rożny, piłka dochodząca i dwa do zera! Drugi gol środkowego obrońcy w tym spotkaniu, ale znowu w pole karne teraz Jonathan Junior, Jonathan Junior po, pokazał te umiejętności, błysnął, ale znów Kieszek bardzo dobrze dzisiaj ustawiony przy tych wszystkich takich nieszablonowych, nieschematycznych próbach, których Brazylijczyk się podejmuje, tak jak teraz Jonathan, on tutaj nakręca stal, ale Kieszek swoją obronę nakręca jeszcze bardziej.
Wielokrotnie zwracałem uwagę, wygląda dużo, dużo lepiej niż w ostatnich czasach i to zdecydowanie najlepszy zawodnik.
Sylwetki Kontrowersja i, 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 i że być może duży błąd arbitra także nie brakuje, no ale to do ocenienia po zakończeniu spotkania. Sporo...
I widzieliśmy to flow właśnie po tym pojedynku. Wypart z jak dużą łatwością odebrał piłkę, przeczytał zamiary i intencje rywala. Natomiast co do intencji, widać po Pogoni nieco więcej w tych jedenastu minutach drugiej części gry. Więcej chęci do posiadania piłki.
No teraz o, ależ gol! No stadiony! Stadiony świata! To jest właśnie Betclic pierwsza liga, takich bramek chcemy jak najwięcej. Od najpiękniejszych uderzeń, czyli Sebastien Thill z pierwszej piłki lewą nogą, bez przyjęcia bombazo, golazo. Ciężko to skwitować jakoś. Goście.
No naprawdę to jest nieprzyjemne bronić cały czas. No i to jest ten pas, o którym mówiłeś. Ta piłka przeszła i wpadła do bramki Sebastien Thill, ale to trafienie chyba nie będzie uznane.
Źle obliczył lot, natomiast w tej sytuacji sprawne oko, jeśli chodzi o sędziego, jeśli chodzi o zespołowość.
Prosi się o kłopoty Pogoń, no właśnie, odzyskała piłkę Stal. Teraz, teraz, teraz Kieszek, świetna interwencja. Stal. Jeszcze może jeden strzał, jeszcze może jedna próba. Sebastien Thill uderza. Uspokaja wszystko Farbiszewski, Kieszek z piłką w rękach i to jest ostatni gwizdek. Na stadionie w Grodzisku Pogoń Grodzisk dwa, Stal Rzeszów jeden.
Wróćmy.
Jak zwykle skreślani.